Rząd Tuska popiera podwyżkę podatku od emisji C O dwa. Kolejna zdrada interesów Polaków. Donald Tusk znowu jedno mówi w Polsce, a drugie robi w Brukseli. Jak donoszą media, rząd Tuska poparł podwyżkę podatku E T S, opłat za emisję C O dwa, co oznacza kolejne uderzenie w polskie rodziny i przedsiębiorców. Mamy jedne z najwyższych cen energii na świecie. Polska gospodarka dusi się pod ciężarem unijnej polityki klimatycznej. A rząd zamiast walczyć o obniżenie kosztów, dobija nas jeszcze bardziej. Tusk popiera Zielony Ład i E T S. Kłamstwo i zdrada na oczach obywateli. W kampanii wyborczej Donald Tusk zapowiada rewizję Zielonego Ładu i systemu E T S, twierdząc, że Polska nie może ponosić takich kosztów transformacji energetycznej. Teraz okazuje się, że rząd nie tylko nie hamuje tych zmian, ale wręcz popiera jeszcze wyższe opłaty. Portal Politico wymienia Polskę jako jednego z największych zwolenników podniesienia opłat E T S. Nowe podatki mają sfinansować spłatę długu zaciągniętego przez Unię Europejską w ramach Funduszu Odbudowy po pandemii. Innymi słowy, Polacy zapłacą wyższe rachunki, by ratować unijną biurokrację i kraje, które żyją na kredyt. To jawna zdrada interesów narodowych i kolejny krok do pełnego podporządkowania Polski unijnemu dyktatowi. Co to oznacza dla Polaków? Wyższe rachunki za prąd i ogrzewanie dla polskich rodzin. Jeszcze większe koszty dla polskich firm. Grozi to zamykaniem zakładów i wzrostem bezrobocia. Dalsze osłabienie polskiej gospodarki, która już teraz walczy z rosnącymi cenami energii. Utrwalenie dominacji niemieckiego i francuskiego przemysłu, który na E T S zarabia kosztem Polski. Polska pod unijnym butem, czy Polacy się obudzą? To, co robi rząd Tuska, to podporządkowanie Polski polityce unijnej kosztem obywateli. Władza, zamiast walczyć o interesy Polaków, przyklaskuje szaleństwu klimatycznemu forsowanemu przez Brukselę. Dlaczego Polska ma spłacać unijne długi i ponosić koszty Zielonego Ładu? Dlaczego Polacy mają płacić za błędy unijnych elit i ich irracjonalną politykę? Kiedy skończy się to szaleństwo niszczenia polskiej gospodarki w imię utopijnych celów? Niech Tusk i jego ekipa robią tak dalej, a ludzie sami wywiozą ich na taczkach. Czas na sprzeciw. Polska musi powiedzieć dość. Polacy nie mogą dłużej milczeć. Jeśli teraz nie powiemy stop, czeka nas gospodarcza katastrofa i energetyczna bieda. Żądamy natychmiastowego wycofania się z poparcia dla podwyżki podatku E T S. Żądamy obrony polskich rodzin i przedsiębiorców przed unijną polityką klimatyczną. Nie chcemy, by Polska była skarbonką Brukseli. Nasza gospodarka jest ważniejsza niż unijne długi.